Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, pierwszy dzień powstania zakończył się. Na wieść o wybuchu powstania Reichsführer S S Heinrich Himmler, oprócz pomysłu, który przekazał Adolfowi Hitlerowi, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, pomysłu, czy pomysłu, oprócz przemyśleń, w których stwierdził, że to bardzo dobrze, bo Warszawa będzie mogła być zupełnie zniszczona i wyginie kwiat polskich patriotów, od razu nakazał egzekucję uwięzionego w obozie koncentracyjnym w Sachsenhausen byłego komendanta głównego Armii Krajowej generała Stefana Grota-Roweckiego. Dokładne okoliczności śmierci generała Grota do tej pory są niejasne. Chciałbym wam tylko przypomnieć, że generał Grot-Rowecki w odróżnieniu od Bora Komorowskiego był dowódcą z prawdziwego zdarzenia, był dowódcą rozumiejącym to, co się dzieje, rozumiejącym politykę, rozumiejącym potrzeby militarne, to, co się dzieje na frontach, to, co się dzieje na świecie. Niestety w wyniku denuncjacji został pochwycony przez Gestapo i, tak jak mówię, na wieść o powstaniu został zlikwidowany. Przypominam wam, że mówiłem kiedyś o okolicznościach, między innymi okolicznościach zatrzymania generała Grota Roweckiego w filmie pod tytułem Czarny mundur Ludwika o Ludwiku Kalksteinie, oficerze Armii Krajowej, a zarazem o gestapowcu po prostu, o człowieku, który przeszedł na stronę Niemców. Tam możecie sobie mniej więcej zobaczyć, jak to wyglądało i dlaczego Stefan Grot-Rowecki nie był dowódcą Armii Krajowej w czasie powstania, niestety. W każdym razie drugiego sierpnia, w nocy z pierwszego na drugiego i od rana drugiego sierpnia w Warszawie nadal toczyły się walki. Przypominam, że pierwszego dnia praktycznie nie udało się zrealizować większości celów <clears throat> militarnych. Trzeba było spróbować ponownie dnia drugiego. Na Starym Mieście powstańcom udało się zdobyć budynek P W P W, czyli Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych na ulicy Sanguszki jeden.
Udało się im oczyścić go zupełnie z Niemców. Do tej pory, gdy pojedziecie na ulicę Sanguszki, na ogrodzeniu budynku P W P W, gdyż stoi tam nadal Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych, widać w płocie ogrodzenia przestrzeliny, ślady po Powstaniu Warszawskim. Na szczęście ktoś stwierdził, że warto zachować ten ślad historii. W Śródmieściu, w toczonych od wybuchu powstania walkach, Baon Kiliński zdobył wreszcie gmach Poczty Głównej na placu Napoleona. Opanowano Arbeitsamt, czyli taki urząd pracy na placu Małachowskiego. Opanowano wreszcie większość niemieckich obiektów, wybijając ich załogi bądź biorąc ich do niewoli. Niemców użyto, wziętych do niewoli Niemców użyto do budowy barykad, do budowy rowów łącznikowych. W czasie walk o Pocztę Główną, tam przy placu Napoleona, powstańcy zdobyli niemieckie działo pancerne, jak Panzer trzydzieści osiem T, Hetzer, które nazwano później Chwat. Jak to wydarzenie wyglądało? Relacje powstańców, którzy walczyli wówczas na placu Napoleona o Pocztę Główną oraz którzy uczestniczyli w zdobyciu tego działa, trochę się od siebie różnią. Trzeba pamiętać, że w ogniu walki no, każdy troszeczkę inaczej zapa- zapamiętuje rzeczywistość. Pamięć może płatać figla, niektórzy wyolbrzymiają niektóre rzeczy, niektórzy mm, nie pamiętają dokładnie, jak było. Ale przytoczymy jedną z opowieści. Fakty są, są takie. Wówczas, w czasie, gdy powstańcy walczyli, zdobywali Pocztę Główną na placu Napoleona, około godziny szóstej rano na plac Napoleona z ulicy Świętokrzyskiej wyjechały niemieckie, dwa niemieckie działa pancerne. Jedno z dział skręciło w ulicę Moniuszki, a drugie pojechało w kierunku ulicy Szpitalnej, gdzie zostało zaatakowane granatami i butelkami z benzyną. Jak tą sytuację pamiętają powstańcy? Opis Lecha Gajdowskiego, Heleny i Andrzeja Rudzińskich, Dziennik Powstania Warszawskiego, Walki obronne czwartego rejonu Śródmieście. Bije niemiłosiernie. Armata pluje pociskami, powietrze drży od łoskotu żelastwa i wybuchów. Słychać nawoływania od bram. Tank idzie, tank idzie. Ku wylotowi Szpitalnej posuwają się ludzie z butelkami z benzyną. Wyłania się zza rogu żelazna bryła. Ludzie klęczący podrywają się nagle, pada jedna butelka, druga, trzecia. I oklaski, krzyk radości. Tank płonie. Słup dymu i ognia. Warkot motoru milknie. Po chwili dym rozchodzi się, płomień gaśnie. Olbrzym stoi nieruchomy. Słychać wyraźnie chroboty wewnątrz. Obsługa w środku.
Chcą uruchomić motor. W międzyczasie ktoś wszedł na niski dom Lombardu. Celuje nowymi butelkami, spokojnie i bez lęku, choć Niemcy rozpoczęli ostrzał z C K M-u. Butle padają obok, płonie benzyna na jezdni. Wreszcie tank unieruchomiono. W tym momencie, mimo że lufa C K M-u zieje ogniem, podbiega mała dziewczynka z dwoma butelkami do mężczyzny klęczącego w załomie muru na rogu ulicy i podaje mu butlę. Mężczyzna zrywa się, mierzy chwilę i na idący tank rzuca butelkę. Potwór staje w płomieniach, strzela z armaty i karabinu. Klekocze urywanie. Okrzyki entuzjazmu. Wyłaźcie, kom, łajdaki, złodzieje, wychodzić. Milknie wszystko. Coraz więcej butli spada na Niemców zamkniętych pod klapą żelaznej maszyny. Ogień płonie. Wreszcie wszystko ustaje. Tank zdobyty. E, według relacji świadków załoga tego działa została zastrzelona podczas opuszczania czołgu. Jednemu z Niemców udało się uciec i schronić w budynku Poczty Głównej. Tutaj warto zostawić na chwileczkę to, co się działo drugiego sierpnia. Warto zatrzymać się przy tym, co się z Chwatem później stało. Otóż e, oględziny dokonane przez mechaników powstańczych wykazały, że czołg można naprawić, że to działo, bo to właściwie nie czołg, tylko działo pancerne, można naprawić. Przez kilka dni, kilkanaście dni technicy, wykorzystując narzędzia, które znajdowali, znajdowały się w magazynie samochodowym Poczty Głównej, zreperowali ten czołg, zreperowali to działo. czternastego sierpnia Chwat, bo tak powstańcy nazwali zdobytego Hetzera, był gotowy do walki. Jednakże Antoni Chruściel, pseudonim Monter, dowódca oddziałów powstańczych w Warszawie, nie zgodził się na użycie chwata w walce na najpotrzebniejszych odcinkach. Przejazd na najbardziej zagrożone odcinki wymagałby rozebrania barykad. Na to Monter nie chciał się zgodzić. No nie wiadomo, jakby się potoczyła historia, gdyby chwat został użyty na najcięższych odcinkach powstania. Chwat został użyty jako element barykady na ulicy Szpitalnej, w pobliżu miejsca, w którym został zdobyty. No, przez to nie mógł generalnie wykazać pełni swoich możliwości nie mógł wspomóc powstańców w, w innych zagrożonych rejonach. Co się z Chwatem stało po powstaniu? Otóż wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, już po zakończeniu działań wojennych drugiej wojny światowej, odgruzowywano budynek Poczty Głównej. Chwat został wydobyty z gruzów. Pod jego korpusem znaleziono ciało zasypanego powstańca z batalionu Kiliński. Został odtransportowany do powstającego wówczas Muzeum Wojska Polskiego i tam w tym muzeum Chwat, zdobyczne niemieckie działo Hetzer, było eksponatem do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego. Dlaczego do czterdziestego ósmego? Co się potem z nim stało? Otóż decyzją Głównego Zarządu Politycznego Wojska Polskiego Chwat jako dowód walk powstańczych, jako dowód bohaterstwa tych żołnierzy, którzy go zdobyli, został przeznaczony na złom. Odwieziono go do Huty Warszawa i pocięto palnikami na żyletki. W tej chwili jedynie jedno z kół napędowych tego działa znajduje się w Muzeum Wojska Polskiego jako eksponat. Tak w Polsce władze komunistyczne dbały o historię. I nie tylko władze komunistyczne. Takich sytuacji przez lata było mnóstwo i niestety jeszcze są, gdzie ślady polskiej historii są na lewo sprzedawane za granicę do kolekcjonerów, a ci, którzy zajmują się ich szukaniem, w Polsce ścigani są przez prawo. Mówię tutaj o poszukiwaczach militariów. Wróćmy do drugiego sierpnia. Co tam się dalej działo? Na Mokotowie Niemcy zaczęli pokazywać, co będzie się działo, gdy powstańcy wycofają się ze zdobytych wcześniej rejonów, albo co będą robić Niemcy, jak będą realizować rozkaz Heinricha Himmlera. Na Mokotowie od razu drugiego sierpnia Niemcy wymordowali około pół tysiąca więźniów w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej. Wymordowali jezuitów z domu zakonnego przy Rakowieckiej sześćdziesiąt jeden. W tym czasie również rankiem drugiego sierpnia toczą się walki pod Warszawą. Walczą z Niemcami oddziały wychodzące z odciętych dzielnic, czyli z Żoliborza i z Ochoty. Tymczasem na Woli, na warszawskiej Woli, nocą Ludność cywilna z pomocą żołnierzy Armii Krajowej wzniosła barykady zamykające miasto od strony zachodniej. Barykady powstały na ulicy Wolskiej, tam gdzie ja mieszkałem kiedyś, na ulicy Żytniej, Okopowej, Górczewskiej. Tam również w okolicy ulicy Okopowej przy Mireckiego żołnierze Baonu Zośka zdobywają dwa niemieckie czołgi typu Pantera. drugiego sierpnia tam na Woli około ósmej nad ranem stanowiska drugiej kompanii Baonu Parasol zlokalizowane były na skrzyżowaniu ulicy Żytniej i Karolkowej. Wszystko to, powiem wam, rzut beretem właśnie od miejsca, gdzie mieszkałem. Z tamtych rejonów, z każdego zakątka, z każdego kawałka muru, z każdego kawałka bruku na ulicy mm, wygląda historia do człowieka. Być może dlatego tak człowiek, być może dlatego również tak się tą historią interesuje. W każdym razie tam powstańcy mieli swoją barykadę. Barykada była dość kiepsko zbudowana, bo była zbudowana z desek, śmietników, z jakichś ławek, z części z mebli i tego typu rzeczy, wypełnionych ziemią, szafek i tak dalej. W każdym razie nagle od strony ulicy Wolskiej ulicą Karolkową nadjechały dwa niemieckie czołgi typu Pantera, należące do pierwszego batalionu dwudziestego siódmego Pułku dziewiętnastej Niemieckiej Dywizji Pancernej. Czołgi były połączone stalową liną transportową. Przetoczyły się przez barykadę. Żołnierze tam nie mieli, powstańcy nie mieli tam sprzętu przeciwpancernego, nie mieli granatników, nie mieli min, nie mieli czegoś takiego, mieli tylko butelki zapalające. Problem polegał na tym, że wówczas o poranku w Warszawie, w tamtym rejonie padał rzęsisty deszcz. W tamtym rejonie, bo w Śródmieściu deszczu nie było. Czołgi zostały obrzucone butelkami zapalającymi. No niestety ulewa spowodowała to, że ogień się nie rozprzestrzeniał. Żołnierze z barykady wycofali się do domu starców znajdującego się na równoległej ulicy. Czołgi niemieckie ruszyły dalej w głąb pozycji powstańczych. Na ulicy, na rogu ulicy Karolkowej i Mireckiego zostały obrzucone granatami przez czujkę obserwacyjną batalionu Zośka. Granaty jednak no, nie potrafią zatrzymać, takie granaty przeciwpiechotne nie potrafią zatrzymać czołgu. Czołgi wdzierały się głębiej w pozycje powstańcze. Zadziwia mnie tutaj troszeczkę taktyka Niemców, chyba niedoceniająca powstańców, gdyż czołgi szły wówczas bez osłony piechoty. To było, to jest zastanawiające. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że zabudowania ówczesnej Woli z reguły to były zabudowania niskie, parterowe bądź piętrowe, chociaż czołgi wjechały właśnie pośród, pomiędzy budynki już kilkupiętrowe. Tam po przejechaniu ulicy Mireckiego czołgi skierowały się w stronę ulicy Okopowej. Jechały w kierunku północnym. Na ulicy Okopowej czołgi, te dwa niemieckie czołgi zostały ponownie zaatakowane przez żołnierzy plutonów Alek i Felek drugiej kompanii Rudy batalionu Zośka. Co spowodowało dopiero to, że czołgi zostały zatrzymane? No, sprzęt. Tam za muru cmentarza żydowskiego powstańcy kierowani przez obserwatora siedzącego na tym murze rzuć-, obrzucili czołg brytyjskimi granatami Gamon, ciężkie granaty przeciwpancerne. Załoga tego czołgu po otrzymaniu uderzeń gamonami poddała się bez walki. W tym czasie druga maszyna po odcięciu liny holowniczej zawróciła i ruszyła w przeciwnym kierunku, zaczęła uciekać. Po przejechaniu kilkuset metrów została zaatakowana improwizowaną, można powiedzieć, miną przeciwpancerną. Powstańcy umieścili dwa kilogramy trotylu w brezentowym worku i odpalili. Byli to żołnierze dywizjonu tysiąc osiemset sześć z pierwszego Pułku Strzelców Konnych A K. Czołg nie został nadal zatrzymany. Na skrzyżowaniu Okopowej i Mireckiego, dalej uciekając przed ogniem powstańczym, czołg, czołg został ostrzelany z granatnika produkcji brytyjskiej z Piata. Czołg po trafieniu w tył wieży skręcił, rozbił mur ciągnący się wzdłuż ulicy Okopowej na wysokości budynku Okopowa trzydzieści pięć i zjechał ze skarpy. Stracił, można powiedzieć, równowagę, wbił się w drewniany dom. Czołg przestał być mobilny. Tam załogę niemieckiego czołgu wzięto do niewoli. Ogólnie wzięto do niewoli dziesięciu niemieckich czołgistów, broń osobistą, żywność, zapasowe mundury i amunicję do czołgów. Z tych zdobytych czołgów e, utworzono pluton pancerny i te dwa czołgi niemieckie typu Pantera wzięły udział w odróżnieniu od Chwata w walkach na warszawskiej Woli. Czołgi walczyły przez kilka Pierwszych dni, zdaje się do dziewiątego sierpnia, na warszawskiej Woli uczestniczyły w ostrzelaniu wielu niemieckich stanowisk, um, uczestniczyły w wyzwoleniu obozu na Gęsiówce. Ja powiedziałem wam wcześniej, że obóz został już zdobyty pierwszego. E, ja się pomyliłem. Obóz próbowano zdobyć pierwszego sierpnia, obóz został zdobyty dopiero kilka dni później. E, czołgi zostały wyremontowane, e, czołgi były sprawne i czołgi walczyły. W wyniku dalszych walk kilka dni później czołg, jeden z tych czołgów został trafiony przez Niemców, zaczął płonąć, na szczęście załodze powstańczej udało się go opuścić. Drugi czołg musiał być ze względu na uszkodzenia przez powstańców porzucony. I tak skończyła się służba Panter w Armii Krajowej. Co dalej działo się drugiego sierpnia w Warszawie? Walki na Woli to nie tylko był sukces związany ze zdobyciem tych niemieckich czołgów. Batalion Miotła zdobył fabrykę monopolu tytoniowego przy ulicy Dzielnej, ale na ulicy Chłodnej Niemcy po raz pierwszy w powstaniu pokazali, jaką taktykę będą stosować, by zdobywać powstańcze barykady. Siedem niemieckich czołgów ruszyło do ataku, pędząc przed sobą spędzonych z okolicznych domów mieszkańców Warszawy, kobiety i dzieci przede wszystkim. Powstańcy nie chcieli otworzyć ognia do warszawiaków. W związku z tym czołgi praktycznie bez oporu ze strony powstańczej przebiły się przez barykadę i ruszyły ulicą Towarową w kierunku Alei Jerozolimskich. Ta taktyka odniosła ze strony Niemców skutek, dlatego ją zaczęto powtarzać. Tego samego dnia tak samo zdobyli Niemcy barykady na ulicy Okopowej około godziny czternastej, tam gdzie wcześniej powstańcy zdobyli te dwa niemieckie czołgi. Tam spędzono również, tym razem mężczyzn, powiązano ich drutem i puszczono przed niemieckimi czołgami. Niemcy postępowali w sposób niespotykany. Chociaż można się było tego po nich spodziewać. Na Powiślu powstańc, powstańcze oddziały zdobyły elektrownię miejską, na Czerniakowie gmach Z U S. Wówczas nad Warszawą po raz pierwszy pojawiają się samoloty Luftwaffe. Wtedy jeszcze nie zrzucają bomb. Wtedy Niemcy próbują akcji prowokacyjnej i nad Warszawą rozrzucane są ulotki komendanta głównego Krajowych Sił Zbrojnych Bora, które nakazują oddziałom polskim zaprzestanie walk z oddziałami niemieckimi.
Od razu demaskowane te ulotki są jako wydana przez Niemców fałszywka. Na Mokotowie i Żoliborzu, tam gdzie pierwszego sierpnia nie udało się opanować głównych celów powstańczych, większość oddziałów przebija się nadal w kierunku Puszczy Kampinoskiej, w kierunku, w kierunku mm, Lasów Kabackich. Walki w mieście nadal się toczą. Niestety artyleria ze wschodu, którą było słychać od tygodni, strzelająca, świadcząca o tym, że front z Armią Czerwoną zbliża się, artyleria ucichła. Na wschodzie zapanowała cisza. Jednostki Armii Czerwonej, zgodnie z rozkazem Stalina wydanym marszałkowi Rokossowskiemu, przeszły, przeszły do aktywnej obrony. Nastąpił, można powiedzieć, taki niepisany układ niemiecko-radziecki, skazujący Warszawę na zagładę. W ramach smutnej ciekawostki, co robił tego dnia człowiek, który pchnął Warszawę do powstania, generał Leopold Okulicki? Otóż wraz ze swoim adiutantem, z sekretarką i paroma osobami ze sztabu zamknął się w jednym ze swoich mieszkań konspiracyjnych, jeśli pamiętam dobrze, przy ulicy Jasnej, i pił wódkę. Generał Leopold Okulicki większą część powstania spędził właśnie w ten sposób. Dziś chciałem wam powiedzieć o Kazimierzu Pogorzelskim. Pseudonim Podkowiński, bardziej znany pseudonim Rygiel. Urodzony w Warszawie w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, był żołnierzem kampanii wrześniowej. Działał od początku w ruchu oporu i walczył w Powstaniu Warszawskim. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku ukończył dywizyjny kurs podchorążych rezerwy przy trzydziestym drugim Pułku Piechoty w Modlinie. Od trzydziestego siódmego roku był studentem Wydziału Mechanicznego Politechniki w Gdańsku. W trzydziestym siódmym roku został mianowany podporucznikiem rezerwy i przeniesiony został do broni pancernej. Właśnie w trzecim Warszawskim Batalionie Pancernym walczył w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po upadku Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku rozpoczął pracę w konspiracji w pionie wojskowym organizacji Pobudka, która potem została scalona z Armią Krajową.
Został oficerem odtwarzanego trzeciego Batalionu Pancernego szóstego Zgrupowania Armii Krajowej pod dowództwem kapitana Golędziowskiego, pseudonim Golski. Od czterdziestego drugiego roku Rygiel dowodził oddziałem dywersji bojowej w Śródmieściu, Kedyw trzy. W momencie wybuchu powstania jego oddział miał ochraniać sztab obwodu Śródmieście podpułkownika Radwana. Jak wyglądały jego ostatnie chwile? Przytoczę tutaj opowieść jednego z żołnierzy porucznika Rygla. Nastawał świt drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. O piątej rano pod drzwi frontowe Arbeitsamtu podjechała niemiecka ciężarówka ze zgaszonymi światłami. Słuchajcie, to jest to, o czym mówiłem, że drugiego sierpnia powstańcy zdobyli Urząd Pracy, ale walki nadal trwały. Wrogowie wrócili, by zająć ponownie budynek. Przywitały ich strzały i serie z broni maszynowej. Niemcy pozostawili ciężarówkę i wycofali się biegiem w stronę ulicy Traugutta. Dwóch lub trzech z nich ukryło się w starym schronie przeciwlotniczym na placu Małachowskiego. Po kilkunastu minutach na plac Małachowskiego wjechał czołg i dwa pojazdy pancerne. Rozpoczęło się ostrzeliwanie budynku Arbeitsamtu. Ranny został wówczas porucznik Stefan Siłanowicki. Załoga Arbeitsamtu odpierała kilka ataków nieprzyjaciela. Niemcy wycofują się, zostawiając kilkanaście trupów. Około godziny dziesiątej porucznik Rygiel, czyli Kazimierz Pogorzelski, pyta od niechcenia: kto na ochotnika idzie ze mną na wypad? Zgłosili się wszyscy obecni z plutonu jedenaście czterdzieści siedem. Ze swoim porucznikiem poszliby wszędzie. Rygiel wybiera pięciu. Wychodzą przed budynek, wyciągają z ciężarówki porzuconej przez Niemców broń i amunicję. Rygiel z Ryskim idą w kierunku placu Piłsudskiego rozeznać sytuację. Przy budce z papierosami koło pałacu Kronenberga mijają leżącego tam od porannej strzelaniny nieruchomego cywila. Idą wzdłuż ściany pałacu, wyglądając na plac Piłsudskiego. Kręcą się po nim niemieccy żołnierze i oficerowie. Stoją czołgi i samochody. Wracając do Arbeitsamtu, słyszą za plecami wołanie o pomoc. Ratunku! Uważany za nieboszczyka cywil klęczy, opierając się o ścianę. Porucznik Rygiel, nie namyślając się, oddaje pistolet koledze i robi kilka kroków w kierunku rannego. Ze schronu przeciwlotniczego przecinającego w poprzek plac Małachowskiego od kościoła do wylotu Traugutta pada strzał. Kazimierz Pogorzelski, pseudonim Rygiel, porucznik Armii Krajowej, bezwładnie osuwa się na ziemię.
Ranny Ryski woła do przyjaciela: Kazik, Kazik! Na środku czoła leżącego Rygla pojawia się plama krwi. Rygiel porusza jeszcze ustami, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie można mu już pomóc. Dopiero o zmierzchu udało się jego żołnierzom zabrać ciało do Arbajsamtu. W oknach od frontu Arbajsamtu posterunki czuwały całą noc, aby zabójcy porucznika Rygla, zamknięci jak w pułapce w schronie przeciwlotniczym, nie wymknęli się. Dwóch, którzy tego próbowali, zastrzelił podchorąży Piwnicki. Ostatniego, po wielu próbach, zastrzelił podchorąży Lucjan. Schron zamilkł. Pożegnanie komendanta Rygla przez jego żołnierzy odbyło się o godzinie piętnastej drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przy trumnie na powstańczym cmentarzu w ogródku kawiarni Batawia zebrało się stu powstańców i grupa cywili. Pułkownik Radwan żegnał swojego oficera słowami: Nie żegnam cię salwą honorową, bo te kule potrzebne są do walki o świętą sprawę, dla której oddałeś swoje młode życie. Wierzymy, że ty byś tak samo postąpił. Oddajemy hołd majestatowi śmierci żołnierskiej i bohaterstwu przez prezentowanie broni. Cześć ci, bohaterze!